Co wy się tak gonicie od rana, co? Co to jest? Halo? Rudy? Czemu się gonicie? Możecie przestać się bić? Ja wiem, że wy jesteście rodzeństwem, a rodzeństwo się tłucze. No to jest silniejsze od, od rodzeństwa, nie? No ale nie można się tak od rana tłuc przecież. Przecież nie można tak. No. Śniadanie i na dwór. Nie? Ty już idziesz? Halo? Ty już idziesz? Bez śniadania, tak? Nie, no śniadanie musi być. A nie, nie ma być. Cześć! Witajcie w niedzielę. Wyszliśmy sobie na spacerek. Mm, zjedliśmy śniadanie. E, a śniadanie było późno, bo wylegi, wy, wylegiwaliśmy się do jedenastej. Ja dopiero o czternastej się ubrałam, bo jeszcze długo rozmawiałam przez telefon z mamą i tak jakoś wyszło. E, I sobie teraz wyszliśmy na spacer. Jest pochmurno, dzisiaj jest brzydko, padał deszcz, ale prze, <laughs> przestał padać i no co, nic tak naprawdę, się tylko ubraliśmy jakoś tak, wiecie, ja mam bluzę, jeszcze szalika nie wzięłam.
W lustrze się przeglądam. Fajna pogoda dzisiaj.
Jest pochmurno, jest tak tego nie ten, ale przynajmniej y, to zimno strasznie, te minus trzy zniknęło, bo już było naprawdę zimno. A wiecie, jak zawsze pada deszcz, to zawsze jest tak y, cieplej. No także jesteśmy sobie tutaj nad stawkiem, sobie pospacerowaliśmy, teraz sobie trochę posiedzimy, jeszcze za chwilę pospacerujemy i lecimy do domku na obiad. No.
Dzisiaj na obiad Artur zażyczył sobie rosół. No, a że miałam tylko ciemny makaron, zdrowy, no to jest zdrowy, ciemny makaron. Także jemy. No jesteśmy w domku i słuchajcie, w drodze powrotnej ze spaceru weszliśmy do Netto, tylko tak sobie, bo Artur chciał e, sobie kupić Coca-Colę i zobaczyłam świetną cenę e, soli do zmywarki Finish cztery kilogramy za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także wychodzi po cztery złote kilogram. Bardzo Wam polecam, jeśli potrzebujecie soli, bo mi się akurat skończyła. Ja wiem, że to jest duży karton, bo to jest cztery kilo i nie zawsze każdy ma gdzie schować. No ale myślę, że gdzieś tam y, warto znaleźć miejsce, nie wiem, może w szafce pod zlewem, albo może gdzieś, nie wiem, w szafce w łazience, czy gdzieś, no. No moim zdaniem warto, bo to jest naprawdę świetna cena, także lećcie do Netto, może jeszcze będzie, bo to jest chyba początek tej promocji. I fajnie, bo można ją tak zabrać, wiecie, w kartoniku tu jest taka rączka. Także polecam, całkiem przypadkowo, widzicie, i, i bardzo, bardzo się cieszę, że trafiłam, bo akurat mi się jakiś czas temu skończyła. I jest to naprawdę dobra cena. Ja tam zawsze kupuję taką z Auchan, robiona dla Auchan, także, ale chyba mi się wydaje, z tego co pamiętam, to pięć albo sześć złotych za kilogram w takim ka- kilogramowym kartoniku dawałam, także no, yy, podoba mi się to. Teraz wstawiłam nam wodę na herbatkę, sobie wypijemy herbatkę i tyle. Teraz yy, będę sobie robiła jakieś tam śniadanie na jutro, coś tam wykombinuję i yy, ogarnę jeszcze troszeczkę kuchnię yy, i się zmywam, że tak powiem, yy, na relaks pić herbatkę. Będę piła herbatkę i Artur też będzie pił herbatkę i Artur tam włączył jakiś film, także sobie obejrzymy film. No.
Hej, chciałam Wam pokazać, yy, przyszła paczka, jedno zamówienie yy, i jest to jedna rzecz i tak się zdziwiłam, że w takim dużym kartonie to przysłali.
Ile to metr ma co najmniej ten karton?
<laughs> Nie metr, no jest takie jak, jak ten, no ale to widać yy,
Czekaj, przybliżę, to będzie miał z półtora.
i się starają o to, żeby było dobrze zapakowane widocznie. Bo powiem wam, wam, że zamówiłam olejek z BioOil, który był w promocji, bo był bez kartonika. I może oni tak mocno po prostu postanowili to zapakować.
Może oni wiedzieli, że to jacyś technicy będą odpakowywać.
Czekaj, tylko patrzę, gdzie tutaj jest. Jaki to jest kartonik zapakowany, ja nie mogę. Ostro go zapakowali, naprawdę.
No. Będziesz musiała się trochę wysilić tutaj.
No.
Haha.
Bo go naprawdę... I, i nie ma za bardzo odpięcia, także chyba jest z boku tutaj.
A co tam jest? Taka kruszynka mała, tak?
No, zobaczysz jaka buteleczka.
Czemu to tak zapakowane?
A może ja źle otwieram, nie wiem.
Myszko, super ci to wychodzi.
Mhm.
Jakbyście chcieli też paczkę otwierać, to tu macie instruktaż.
Specjalistę.
No. I mąż szał dostaje od razu. A mój, co z tobą się dzieje, kobieta?
Aha, jednak źle otwieram.
Nie jadłaś dzisiaj nic?
No właśnie za dużo dzisiaj zjadłam. Jak mnie zaraz coś trafi. Zdecydowanie za mocną taśmę mają, albo ja mam do kitu nożyczki.
Albo ty jesteś zbyt duży specjalista.
Nie no, to jest... <laughs>
Patrzcie, co ona, co ona z tego robi, kurwa.
No nie wytrzymam. Ostatecznie ja się poddałam, Artur otworzył jednym dotykiem, także...
No, zły dotyk.
<laughs> Także zobaczcie, jak opakowali.
Zły dotyk.
O matko, no bo faktycznie bez, bez kartonika.
Tada, tada. Ładnie, zobaczę, Artur, jak zapakowane, nie? O.
I w takim kartonie aż tyle?
Tak, w takim kartonie taka mała buteleczka. Olej z ostropestu.
Co to ma? No co to jest?
Do pielęgnacji twarzy i włosów i wszystkiego.
Naprawdę?
Tak. Bez kartonika. Bez, po, po prostu nie ma kartonika.
Połączony na ziemi. No ja ci to mogłem dać. Tu mam oleju trochę.
<laughs>
A w Auchan był ostropest olej. Yy, za parę złotych. Ile za to dałeś? No to go można...
I jeszcze są takie tutaj do wyboru.
Można na tym smażyć?
Nie. To jest tylko do pielęgnacji. Moje zdrowe pudełko do pracy gotowe. Kanapka gotowa. W sensie bułka. Jest dziesięć po dwunastej. Idę się położyć. Nie zasnę, ale idę się położyć. Co zrobić? Może zasnę o drugiej, trzeciej. Dobranoc.